Obserwujesz SampleStore i jesteś kibicem Realu Madryt? Zgarniasz koszulkę. Czy może nas obserwujesz? SampleStore.
Myślę, że nie. Zobaczę.
Zobacz.
Nie, niestety nie.
Niestety nie. Komu kibicujesz? Realowi czy Barcelonie?
Realowi.
Realowi.
Tak.
Kurde, szkoda, że nie obserwujesz, tyle ci powiem. Obserwujesz SampleStore?
Nie.
Na pewno, sprawdźmy.
Na pewno.
Obserwujesz nas?
Obserwuję.
To pokaż. Jest obserwacja i jedno zasadnicze pytanie. Komu kibicujesz? Real czy Barcelona?
Real.
Real.
Tak.
To pokaż, że obserwujesz nas. Ciężki rok kibica Realu Madryt.
No tak.
Wszystko przegrane. Praktycznie. Jeszcze liga może, <laughs> ale też raczej ciężko. Więc dla osłody mam coś dla ciebie. Jesteś gotowy?
Jestem gotowy.
Proszę bardzo, dla ciebie.
No. Dziękuję.
<laughs> Cieszysz się? Cieszysz się chociaż trochę.
Cieszę się.
Warto obserwować.
Warto. Polecam.
Największa wyprzedaż w historii SampleStore. Limitowane marki w limitowanych cenach. Wbijaj na SampleStore.pl i powijaj swój wymarzony grail.